Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę mojego lekarza N F Z, którego zbudowałem w Minecrafcie. A więc zaczynamy. Jak widzicie, jest on tam. I tam widzicie napis N F Z. Ale żeby do niego pójść, to musimy przejść taką króciutką drogą. No to właśnie idziemy. Patrzcie, tutaj zrobiłem, tak, umieściłem tutaj po bokach liście dębu, aby nie wpaść do wody. Zobaczcie, jak ten lekarz ładnie wygląda. Już podchodzę do niego bliżej i patrzcie. Tutaj brama jest e, do otwarcia. To jest ta najnowsza z Bladego Dębu, bo Blady Dąb jest nowy. I tutaj macie napis N F Z. I cały lekarz jest zbudowany z desek Bladego Dębu. Ja już go wczoraj zbudowałem z tych nowych bloków. To już wam mówiłem przed chwilą. Najpierw wam pokażę wygląd tego lekarza. Tutaj z tyłu nic nie ma, bo nie opłacało mi się za bardzo tego umieszczać, ale to trudno, nie zawsze musi wszystko być idealnie. Tutaj po boku nic nie ma, tam po jednej stronie jest tylko jedno okno jedynie. Patrzcie, tutaj mamy dwa szyby. Jedna jest tam, do której zaraz przejdziemy do środka, a druga jest tam do sali lekarskiej. Dobra, patrzcie, tutaj zrobiłem taki mały daszek z żelaznymi drzwiami, które otwiera się tym nowym przyciskiem. Jeszcze wam coś pokażę, zanim wejdziemy. Spójrzcie, na jednej tab- na pierwszej tabliczce Bladego Dębu, czyli tej nowej, pisze Narodowy Fundusz Zdrowia, bo N F Z to jest skrót od tego, a tutaj lekarz w świecie Minecraft. Dobra, to możemy teraz wejść do środka. Już wam chyba wszystko pokazałem na zewnątrz, więc przejdźmy tu. I zobaczcie, tutaj zrobiłem taki słupek z kłody i tutaj napisałem na tabliczce poczekalnia N F Z. I tutaj zrobiłem taką sporą poczekalnię, a nad drzwiami e, dałem tabliczkę z napisem wyjście ewakuacyjne. I drzwi e, się tak samo otwiera tym przyciskiem. Spora ta poczekalnia, jak naprawdę jakby bardzo dużo ludzi chciałoby tutaj przyjść, to żeby mogli. Zamkniemy tu na razie drzwi. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Tutaj nawet umieściłem kaktusy. Nie, przepraszam, takie roślinki. E, tutaj wyhodowałem z, e, dąb, sadzonkę tak jakby, żeby było po prostu ładnie. Tutaj z, z bladych zapalni, czyli z tych nowych. Tak właśnie ma być. I zobaczcie, tutaj na ścianie przy recepcji jest logo N F Z, dokładnie tak samo jak na zewnątrz. A na suficie są e, światła. Sufit jest z jakiejś terakoty, ale nie wiem dokładnie, nie będę jej sprawdzał teraz. Tylko po prostu przejdźmy tam do pracowni osadnika. Tutaj musimy otworzyć bramę i jednocześnie zamknąć za sobą, żeby nie wyszedł.
Zobaczcie, tutaj mamy taki monitor ekranowy, a tutaj siedzenie, na którym siedzi ten osadnik. I tutaj zobaczymy hakerowa skrzynię. W tej chwili jeszcze nic tutaj nie włożyłem, ale powiem wam, że ja poza nagraniem może pokładam tutaj może jakieś mikstury, tak jakby to były syropy czy jakieś leki przeciwbólowe. Dobra, przejdźmy dalej. Tu jeszcze wam mam książki, ale to może przeczytam wam je na koniec. To teraz idziemy do gabinetu lekarskiego. Dobra, to teraz idziemy do gabinetu lekarskiego. Jak widzicie, tabliczkę tutaj też napisałam tabliczkę Bladego Dębu, a nad nią gabinet lekarski. Więc wchodzimy i patrzcie, od razu nam villager się tutaj pojawił, bo on leczy ludzi. Tutaj dam takie obrazy, jakby tutaj ktoś przyszedł do okulisty. I tutaj udekorowane garnki, jakby to było potrzebne komuś. I tutaj jest ta, tutaj, e, przełącznik czerwienitu. Tutaj kilka statywów alchemicznych, ale chyba się ich nie da używać. Po prostu dałem. I dozowniki. A tutaj jest waga ciśnieniowa. Ale nie wiem, jakby to nazwać, bo nie wiem, jak się nazywa to kowadło, ale chyba się nie da. Tak mi się przynajmniej wydaje. Patrz, tutaj dałem kolejne światła i sufit jest z tej samej terakoty, czy tam na poczekalni. Patrzcie, tutaj jest łóżko. Tutaj są, jest kilka łóżek, jakby tutaj przyszli chorzy ludzie, to żeby mogli się tutaj położyć. I tu, o, i tutaj no, robimy badania ciśnień. Na przykład, jeżeli ktoś potrzebuje zmierzyć brzuch czy coś, albo plecy, to musi się jedynie położyć na tym łóżku, bo inaczej nie ma opcji. Patrzcie, jeden villager wszedł tutaj. Cześć, villagerku, jesteś lekarzem? Dobra. Chyba już wam wszystko tutaj pokazałem, więc możemy wrócić spokojnie z powrotem na poczekalnię. I przeczytam wam tę książkę jeszcze. Jak widzicie, villager tam już wszedł, dlatego że villagery automatycznie umią sami otwierać drzwi. Dobra, ale wyjdźmy i zamknijmy drzwi. I przeczytam wam jeszcze te książki. Patrzcie, napisałem aż osiem stron. Dobra, to zaczynamy od pierwszej strony. W tej przychodni robimy badania U S G w godzinach od dziesiątej do siedemnastej, za które odpowiada Ministerstwo Zdrowia. Strona druga. Diety N F Z są odbierane przez dziedziny lekarzy lub farmaceutów. Leki farmaceutyczne są odbierane przez lekarzy lub diety Narodowego Funduszu Zdrowia. M S W I A ogłosił ministra zdrowia za ogłoszenie ludzi, którzy leczą się na izbie przyjęć, za co odpowiada Narodowy Fundusz Zdrowia. To była strona czwarta. Przeczytam wam teraz stronę trzecią z czwartą. Teraz idziemy na stronę piątą i szóstą. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji finansuje pobyt lekarza na czasach badania U S G, za co można zapłacić kartą kredytową, jeśli dany pacjent chce się na to zapisać.
Strona szósta. Wyniki badania U S G brzucha mogą być dofinansow-, dofinansowane za Narodowy Fundusz Zdrowia. Strona siódma i ósma, to ósma już będzie ostatnia, bo tam napisałem tylko osiem stron. Ale to strona siódma. Dokumenty M S W I A mogą być przydatne w przychodniach lekarskich N F Z, za, co, za które odpowiada Ministerstwo Zdrowia. Strona ósma, czyli ostatnia. Finanse w tej przychodni mogą być socjalizowane za oddziały Agencji Badań Medycznych, do którego może wprowadzić to do potężnego badania medycznego. Dobra, przeczytałam wam ks-, całą książkę. A więc możemy wyjść. Może włączę jeszcze dzień, żeby mi się tutaj moby nie pojawiły. Otwieramy drzwi tym nowym przyciskiem i wychodzimy. Może jeszcze wyjdę tam na, na sam początek. Patrzcie, jak ten lekarz mój ładnie wygląda. A, jeszcze wam zapomniałem czegoś pokazać. Że dach jest z takiego półbloku, ale nie wiem jaki to półblok, ale nawet nie będę go sprawdzał, bo nie będzie się za bardzo opłacało. Tylko po prostu już sobie pójdziemy. Jeszcze raz otwieramy bramkę i idziemy. Może będę szedł na razie do tyłu, żeby wam przedstawić tego lekarza jeszcze raz. Ale naprawdę ładnie wygląda. Teraz muszę jeszcze włączyć pogodę. Patrzcie, jak on ładnie wygląda. Jest zbudowany z nowych desek, bo deski z bladego dębu są nowością. Dobra, tu się z wami pożegnam. Okej, jeżeli podobał wam się filmik, zostawcie kciuka w górę i napiszcie coś w komentarzach. Zapraszam was na pozostałe filmy na moim kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!